W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Jezu, Ty jeden dobrze wiesz, ile razy modliłam się za moje dziecko. Zawsze, gdy przychodzę do Ciebie, mam je w sercu, prosząc o wszystko, co dla niego dobre. Błagam, pozwól mi i dziś pokornie prosić Cię o opiekę dla niego, ofiarować Ci wszystko, co mam w jego intencji. Chryste, błagam, miej miłosierdzie nad duszą mojego dziecka. Wiem, że Ty widzisz i wiesz wszystko. Ty znasz moje dziecko lepiej niż ja sama. Rozumiesz jego lęki i zmartwienia. Znasz jego wady i zalety. Akceptujesz go i kochasz takim, jakim jest. Ufam, że Ty również widzisz, jak bardzo dobre jest moje dziecko. Wierzę, że nie odmówisz mu swojej ochrony, swojej cudownej miłości. Jezu, proszę, czuwaj nad duszą mojego dziecka, by nie pogubiło się na swojej życiowej drodze. Pozwól, by otaczali go ludzie dobrzy, kierujący się pięknymi wartościami, zapatrzeni w Ciebie. Chroń duszę mojego dziecka przed wszelkimi pokusami współczesnego świata, przed krzywdą i niebezpieczeństwem. Nie pozwól mu dokonać złych wyborów. Mów do niego, przywołuj do siebie, by moje dziecko popełniało jak najmniej grzechów. Wiem, że tylko Ty możesz ofiarować mu prawdziwe szczęście i spokój serca. Panie, jeśli moje dziecko popełniło lub popełni kiedyś ciężki grzech, błagam, niech jego wina spadnie na mnie. Pozwól mi w intencji mojego dziecka ofiarować Ci cały mój życiowy ból, psychiczny i fizyczny. Przyrzekam z pokorą znosić każdy życiowy krzyż, jaki będę miała nieść. Przyrzekam ze spokojem i akceptacją znosić lęki, stres i to, co nieprzyjemne. Niech to wszystko będzie ofiarą za moje dziecko i jego zbawienie. Błagam, prowadź mnie na mojej rodzicielskiej drodze. Pomóż mi stawać się dla mojego dziecka wzorem, codziennie dawać mu przykład prawdziwego chrześcijaństwa. Zawierzam Tobie naszą rodzinę. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!